Niecałe dwie i pół godziny drogi od Los Angeles lub też trzy mile na północ od międzystanówki piętnastki, w połowie drogi między Barstow i Yermo, znajduje się historyczne i odrestaurowane miasto duchów Calico w Kalifornii. Wszystko zaczęło się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku, kiedy wędrowni poszukiwacze po raz pierwszy znaleźli srebro na południowym zboczu gór Calico. Ostatecznie miasto założono w osiemdziesiątym pierwszym. To miasto górnicze zostało opuszczone w połowie lat dziewięćdziesiątych, po tym jak srebro straciło na wartości. Miasto, które kiedyś zapewniało górnikom dobre życie, straciło swój zgiełk i stało się miastem duchów. Można się tylko zastanawiać, jak ludzie radzili sobie w tych warunkach. To musiało być ciężkie, twarde i okrutne życie.
Wygląda na to, słuchajcie, że poszczególne sekcje tych obiektów są rozdzielone parkingami. Można tutaj chyba indywidualnie dojechać samochodem do każdego z tych obiektów. No ja się przejdę, to będą jakieś trzy mile po prostu łażenia w kółko. Co tam? Taki upał, a co tam? Przynajmniej wszystko zobaczę. Tutaj jest jeszcze ten kawałek odcinka kolejki torowej.
Te poszarpane, kolorowe góry składają się w dużej mierze ze skał wulkanicznych, które wybuchły w ciągu ostatnich dziesięciu milionów lat. Znajduje się tutaj główny uskok Calico. Stanowił on główną aleję dla gorących zmineralizowanych wód wznoszących się blisko powierzchni. Aktywność gorącego źródła wytworzyła żyły barytu, kalcytu i agatu, w których znajdowała się większość rud srebra. I tak oto Calico zostało największym producentem srebra w Kalifornii w połowie lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku. Dzisiaj jesteśmy przyzwyczajeni do rozwiniętej infrastruktury transportowej. W przeszłości ludzie polegali na zwierzętach, które przemieszczały się z jednego punktu do drugiego. Amerykańscy pionierzy głównie w osiemnastym i dziewiętnastym wieku wyruszyli na zachód, aby zasiedlać nowe terytoria zamieszkiwane dotąd przez rdzenną ludność. Marzenia o łatwym bogactwie skłoniły górników do wyprawy, która nie gwarantowała niczego poza trudami. Lecz z wielkim uporem oraz w duchu ciężkiej pracy miasto Calico rozrosło się do ponad tysiąca dwustu mieszkańców. Ten hotel był jednym z pierwszych rezydencji zbudowany w dość kreatywny sposób. Pierwotnie była to czteropiętrowa konstrukcja wbudowana w nadwieszony klif z naturalnymi zagłębieniami w formacjach skalnych służącymi jako przestrzenie mieszkalne, natomiast ściany zewnętrzne były wykonane głównie z klepek beczek. Dopóki nie przybyły koleją duże ilości ciętego drewna na budowę budynków w nowym mieście, górnicy mieszkali w namiotach lub w inny sposób tworzyli schronienia najlepiej jak potrafili w skalistym krajobrazie. W tego typu chacie mieszkali zazwyczaj pojedynczy górnicy, bez rodzin. Była to po prostu opcja tymczasowa – zarobić i wyjechać. Do miasteczka przybywali z reguły zawodowi górnicy. Niektórzy z nich pochodzili aż z Kornwalii, z terenów Wielkiej Brytanii. Wiedzieli oni bowiem, jak przerobić bryły srebra. Zwykłym górnikom kopalnia płaciła cztery dolary dniówki. Zimą górnicy preferowali spać w kopalniach. Niskie temperatury bowiem nie były najprzyjaźniejsze. Jako oświetlenia używali świeczek. Były mocowane do kapeluszy, przydzielane po dwie dziennie na dziesięciogodzinną zmianę. Górnicy nosili lewisy, które zostały wynalezione specjalnie dla nich, ponieważ nie rozpadały się po kilku miesiącach ciężkiej pracy w kopalni. W samym mieście zostało uruchomionych ponad pięćset kopalń. W okresie świetności produkowano tutaj osiemdziesiąt sześć milionów dolarów w srebrze oraz czterdzieści pięć milionów w boraksie.
Załóżmy na to, że jestem e, przyjezdnym. Nie wiadomo skąd. Takim pierwszym miejscem, do którego się udam, to będzie właśnie saloon.
Po ciężkim dniu pracy wszyscy schodzili się tu na drinka, aby porozmawiać o interesach, socjalizować się lub pograć w karty. W każdym salonie na podłodze znajdowały się spluwaczki, do których można było splunąć przeżuty tytoń. Ręczniki wisiały na barze, były brudne, niemyte i służyły do wycierania pianki piwnej z ust i wąsów. Podłogi były pełne bakterii, a ludzie często na nich spali. Jednym słowem, kto w tamtych czasach martwił się choróbstwem? W miastach kopalniach, tak jak kończył się kruszec, tak kończyły się również salony.
Tu sobie dzieciary chodziły od tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku.
Typowy sklep wielobranżowy. Zupełnie jak na wsi. Można było dostać szwarc, mydło i powidło. Nie dajcie się nabrać. W tamtych czasach jeszcze nie mieli papierów toaletowych. Dupy wycierali jakimiś liśćmi, trawą albo kolbą kukurydzy. Ała! W tej samej wodzie się kąpali, co myli naczynia, tę samą wodę również spożywali do picia. Tak wyglądał ówczesny dentysta. Ten górnik miał farta. Miasteczko posiadało maszynę do wiercenia. Prosta w działaniu, silnik był napędzany stopą.
To miasteczko, słuchajcie, miało szczęście, że miało dentystów. Jak kogoś bolał ząb, to po prostu musiał zostać wyrwany. Nie było dentystów i tego zajęcia podejmowali się na przykład kowale, którzy mieli do tego odpowiednie narzędzie.
A tu ówczesny aptekarz. Głównym dragiem był laudanum. Zawierał on prawie wszystkie alkaloidy opium, w tym morfinę oraz kodeinę. Głównie stosowany do leczenia bólu oraz tłumienia kaszlu. Podawano go również dzieciom. Najczęściej, aby je usypiać.
To, co tu widać, to biuro szeryfa. Do morderstw i kradzieży spowodowanych nadużywaniem whisky dochodziło niemalże codziennie. Każde więzienie było prowadzone na swój sposób przez strażnika. Zwykły więzień w ciasnej celi. Wraz z dodatkowym wyposażeniem. Ten miał farta, że miał dach nad głową. Większość więzień było prowizorycznych. Z reguły więźniowie przykuwani byli do drzew albo do słupów. A to była lokalna piekarka, która wytwarzała chleb dla górników. Trzeba przyznać, że musiała się narobić. Miasto oficjalnie zginęło w tysiąc dziewięćset siódmym roku wraz z zakończeniem wydobycia boraksu w powiecie. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku Walter Knott kupił miasto, ponieważ jako chłopiec spędzał tam mnóstwo czasu, gdyż mieszkał tam jego wujek. Miasto zakupił w celu renowacji. Chociaż oryginalna miejscowość została w większości przebudowana przez nowe i odrestaurowane budynki, jedna trzecia miasta jest oryginalna, a pozostałe nowsze budynki zostały starannie zrekonstruowane, aby odtworzyć ducha dawnej przeszłości Calico. Znajdujemy się pod klasycznym dinerem z lat pięćdziesiątych.
Well, I missed the kick in the big game, failed my driving test, misspelled my ex-girlfriend's name on the tattoo on my chest, 'cause I can't do nothing right, and I can't seem to get along. I've forgotten what it looks like on the other side of wrong. Yeah, I picked a fight with a boxer, scratched an angel's hog, gave a heart attack to the doctor, and lost my mama's dog. On the left on a red light, and lost my right to drive. Just show me to the shallow end, and I'm sure to die right in, 'cause I can't do nothing right, and I can't seem to get along. Oh, I've forgotten what it looks like on the other side of wrong.
Mój burger nazywał się La Bamba. To była taka rozłożona buła, zawalona chili i e, zapieczona sosem. Nie do zjedzenia, to było po prostu chyba z pół kilograma mięcha. No i na koniec truskawkowo-rabarbarowy pie. Całkiem niezły. E, domowy, na pewno domowy. Kremowy, fajna teksturka. Dobra.
Idąc z duchem czasu, żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
What it looks like on the other side of wrong.